Dąbrowa Górnicza 2023. Za mną znajduje się budynek dworca wybudowany w 1888 roku. Stowarzyszenie Dąbrowiak 2011 poprzez różnorodne oddolne inicjatywy, takie jak happeningi, petycje, zwróciło uwagę na temat zaniedbanego dworca w naszym mieście. To było już ponad 10 lat temu.
Na przestrzeni ostatnich kilkunastu lat, jako mieszkańcy Dąbrowy Górniczej, czynnie zabiegaliśmy o odbudowę zabytkowego dworca Kolei Warszawsko-Wiedeńskiej w centrum Dąbrowy Górniczej. Już jako parlamentarzysta wsparłem te działania i udało się pozyskać z Rządowego Programu Inwestycji Dworcowych 18,5 miliona złotych na kapitalny remont dworca. Sukces był możliwy dzięki wsparciu mieszkańców Dąbrowy Górniczej, ale przede wszystkim dzięki dobrej współpracy spółki PKP SA z dąbrowskim samorządem przy wsparciu Ministerstwa Infrastruktury.
Prace remontowe są na ostatnim etapie.
Otwarcie dworca w Dąbrowie Górniczej nastąpi w drugiej połowie września.